Klub, noc, nocny czar, pod pachami Adidas. Podchodzę do baru, wódę lać, stop, kurwa mać. Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Mam na imię Przemek, przygotuję sobie
Nakurwiam węgorza, na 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 na.
sześć.
Dobra, starszy, starszy, dawaj mała do kabiny.
Słucham? Co nie słyszę?
Ta nie słyszę, idę walić driny.
Witajcie w kolejnym odcinku z gry Cryostasis Arktyczny Sen. I znowu jesteśmy na tym zamrożonym statku. Na dworze nie lepiej. Tamten gościu wali patelnią. Coś mu odwaliło na dekiel. Idziemy go zbadać. Idziemy zbadać, czy wszystko z nim w porządku, ale wiem, że będzie przejebane, więc o, zmieńmy broń. Przeładujmy te. Zaraz tu wyjdzie takie coś dziwne i niezbyt przyjemne. Otwieraj te drzwi. Siemanko. Co tam? Jak tam twój garnek? Wszystko z twoim garnkiem w porządku? Co ty masz na głowie? Idzie ta Franca niedobra. Mam nadzieję, że go jakoś w miarę wybitnie sprzątnę. I wsteczny. O fuck. Umieraj. Umarłeś? Tak! Jest! Umarł! Wow! Niesamowite. Ma jakieś szpikulce z żyletkami wbite w ręce. Oko z pięciozłotówki i gwoździa. W ogóle jest dziwny. Więc idziemy dalej. Ja sobie zapiszę w momencie, gdy przeładowywuję, bo to, co tu się dzieje, jest coraz dziwniejsze. No nie mówcie mi, że tu jest kolejny wali góra, wali patelnią. No, co tam? W szafkach coś mamy ciekawego? Nic. Zaraz sobie do ciebie podejdę. Spokojnie tu siedź. Siedzisz sobie spokojnie? Wszystko z tobą w porządku? A to kurwa co? Co to za bewsztyk z patelnią zamiast głowy? No nie mówcie mi, że nie ma amunicji. Jest. Fu, ale ta jego broń niewiele mi robiła, także chociaż tyle, dobrze. Zaraz sobie ją zbierzemy. Co to jest? Karabin maszynowy. Z P S H czterdzieści jeden i siedemdziesiąt jeden naboi. No okej, fajnie tego. Zarąbiście, ale moglibyście już więcej takich pojebów mi tutaj nie dawać. Błagam. Błagam. Tylko o to... No następny puka. Zapiszę.
Następny pukajło. Pukajło, jesteś na dole, co? No kurwa. Przestań pukać tą patelnią. Co ty, chłopie, głodny jesteś, czy pukasz patelnię? To nawet nie jest patelnia, to jest przykrywka od garka. Holy shit. A to co? Co to jest? Wybuch bomby atomowej? To nie Fallout. Słońce. Zgasło. Nie, świeci. No dobrze, tak powstała Ziemia. Z płonącej skorupy. Yy... Co to jest za dziwna kulka? Kto mi powie, co to jest za kulka? Aha, to jest kula ziemska, tak? No, serio? No kurwa, tak. Cała porośnięta w lodzie. A my musimy się dostać do tego gościa tam. Nie da się tu jakoś do niego wejść? Nie, nie da się. A on se tu leży delikatnie. Znaczy delikatnie se leży, to jest fajne stwierdzenie. Ktoś leży delikatnie. Leżeliście kiedyś delikatnie lub niedelikatnie? Jak można leżeć niedelikatnie? To jest dziwne. Dobra, to są jakieś gwoździe. Robi się coraz bardziej strasznie. Zapomniałem włączyć stopera. Znowu nikt mi nie przypomniał, że stopera nie włączyłem. Start stoper i idziemy dalej. Tu leżą szafy. O, jest jakaś karteczka.
Fear was born in their hearts, binding their strong arms. Terror gripped them as they listened to the women wailing over the bodies of those who had died of the poisonous vapors, or lamenting over the fate of the living made helpless by fear. And cowardly words came to be spoken in the forest, at first softly and timidly, but louder and louder as time went on. And at last the people thought of going to the enemy and making him a gift of their freedom. So frightened were they by the thought of death that not one of them shrank from living the life of a slave.
To jest naprawdę dziwne, co tutaj się dzieje. Co ja mam z tym zrobić? Mam to przestrzelić? Nie, no przestrzelić tego nie mogę. Czemu ja tracę amunicję w takiej broni? Ja się was pytam. Zmieńmy może ją. Tylko może nie na tą. Ta też nie. O, tą. Tą nie ma amunicji, to w tą. Fiu. Przeładuj, tak. Weź się schyl, bo o coś zaczepiłeś. Aha, o rurę, no tak, logiczne. Przeszedłem dookoła. Tu coś jest. Jest włas. Okej. Więc idziemy do tego gościa i go przebadamy.
Yeah! Fuck. Fajnie, że będę musiał tutaj do czegoś strzelać. Aha, muszę go za... Mhm. No to to... Fajnie, że tracę moją amunicję. No to to, to, to proste nie będzie. A nie mam latarki. Świeć, gamoniu. Aha, mam latarkę. A nie mogę tam iść. Cofnąć też się nie mogę. Jak ja mam to zrobić? Dobra, już wiemy chyba, o co chodzi. Z tym gościem się nie da, to spróbujmy z tym w takim razie. Chyba o tego bardziej chodzi.
Turn on the battery.
No raczej.
Can I get some light up in the hall?
Dobra, no to teraz to już rozumiem. No on miał większe szanse na to, żeby trafić. No są następni. Dobra, mogę być światełkiem. Zdecydowanie wolę być światełkiem. No dla niego, na niego chociaż czekają, aż se przeładuje, a na mnie nie bardzo. No gościu, ja też w niego trafiałem. Bez najmniejszych problemów. No nie mów mi, że go nie trafisz. Eee. Ależ to było trudne. Jezus, ależ ja jestem tępy dzid. Aha, teraz mogę wejść w tego? Tak, teraz mogę wejść w tego. Kurde, ależ to pokomplikowane jest. Mm. I dziwne. O, widzisz, stary. Teraz to ma sens. Jak ty strzelasz. No nie, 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 nie. Fuck! To jeszcze raz. Bo to trzeba zrobić z dwóch stron. Dzięki, że przeładowałeś. Geniusz. Mój Boże. Ależ to trudne. Świeć mi tę lampę. Tylko tak perfidnie, konkretnie.
Świeć mi tam na niego. Dobra. Fajnie, bo wystarczy, że go trafię w byle co. Wystarczy, żem go trafił. Teraz szybko przeładowywuj, bo tamten zanim dojdzie, to ty zdążysz przeładować i go zastrzelić. Chyba że nie zdążysz, chyba że zdążysz. Nie! Nie! Ba. Nie wiem, ilu ich tam jest. Pięciu, siedmiu, chyba pięciu. Także może się uda. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ależ te zagadki są pojebane. Tam będzie szedł. Już to robisz pięćdziesiąty piąty raz. Jeszcze się chłopie nie nauczył. No nie. Dlaczego? Ależ to jest irytujące. Kurwa, cały czas to samo w kółko. Nie mogłoby się gdzieś w połowie zapisywać. No tak, tam będzie szedł. No idzie. Już nie idzie. Następny będzie szedł tu. A kolejny tam. A ja szybko przeładuję. Bo teraz wyskoczy na wprost. No nie, kurwa! Dlaczego? Jednym strzałem, jednym machnięciem, no to jest kurwa chamstwo. Wiem, to jest nudne. To jest nudne, bo ja to robię po raz piąty. Wiem, ja wiem, ja sobie zdaję sprawę z tego, naprawdę. Ale muszę chyba tę broń przeładować, bo inaczej się nie da. Teraz trafić w tego dupka i będziemy w domu. Tylko jakbyś tak trochę szybciej przeładowywał. Fiu. Teraz gdzie, skąd, jak? Tu. Kolejny. Stamtąd. Tak. Dostał w jądro. Yes! Brakłoby mi jednego naboju, jakby nie przeładował. Także byłbym w czarnej dupie. Dobra, wszystko ogarnięte. Spoko. Lampę se mogę ruszyć? Nie mogę. Po co ja tu przyszłem? Prądu też nie mogę. Ogólnie po co ja tu jestem? Aha, żeby przejść se dalej. A ta kulka tak po prostu, kula ziemska se wisi na statku.
Wy mi tu nie zwalajcie jakichś tych czap lodowych, to raz, drugi raz szaf. Gdzie mam iść? Tu są drzwi. Okej, zamknięte. No przecież. No przecież, jakżeż to jest logiczne. A tu jest amunicja. A mogę ją zebrać? Mogę i to przez siatkę. Coś mi tam łazi gdzieś. A tu jest guzik, okej. Ścisnę ten guzik, będzie przerąbane pewnie. No kurwa, wiedziałem. Co? Wow. Fuck. Od ciebie ciekawe, ile razy mam trafić, żeby cię zabić. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Nie teraz, debilu, uciekaj. Uciekaj, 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 bo cię trafi, jest po tobie, bo cię trafi, jest po tobie. Fuck! Psy! Nie, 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 nie. Naprawdę? Muszę je pierw zabić. No dobra. Dobra, pieski, ja z wami się zabawię w ten sposób, że was pierw was zabiję. Kurwa, nie da się. No nie mówcie mi, że się nie da. No serio? Da się, okej. Pierw zabijemy pieski. Dopiero później poczekamy, aż tam ten pan przyjdzie. Jeszcze gdzieś jest jeden? No nie ma, dobra. Zmieniłbym sobie broń na bardziej efektowną. Tu mam trochę mało amunicji, no ale trudno, mówi się. Mówi się trudno i zapiszę. To był błąd chyba. Ale trudno. Jest, zaciukołem go. Jest. Fu, otwarły się klatki, ale pieski już zdechły. Dobra, idę po tą amunicję, co jest w klatkach. Bo zapewne mi się przyda. Kurde, a miałem zabić te psy, ale mówię, nie, no pieski to są pieski, to jest ochłap, który właśnie... Yy, nieważne. Yy, I mówię, nie, nie będę ich mordował. A tu jednak mości los. Chciałem je zjeść. Co spotka nas za drzwiami? Właśnie, może bym się o coś ogrzał. O tę lampkę mogę? O, mam amunicję do tej broni, bardzo się cieszę. Jest chyba najlepsza broń póki co. Ogrzejmy się. Dobra, jesteśmy w miarę ciepli i ogrzani. Dobra, drzwi się chyba zamknęły. Nie, otworzyły. Ja cię dupczę!
Co to za krety są? Jezus Maria, sala samobójców czy co? Dobra, tu mamy jakiś guziczek. Pobiegniemy sobie do niego. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale włączyło się światło, także to był dobry pomysł. Tu Rumuni zapieprzyli klamkę. Aha, i tu mam drzwi, tak? Jebnie coś. Nie. Dobra, jesteśmy u góry. Zaś ten psychol pieroński. Ależ to ma klimat teraz, ja pierdziule. No i po co ja tu przyszedłem? Że się tak kulturalnie... Aha, mam tutaj iść po rurze, dobra. Idę po rurze. Fuck! Zdechniesz ty w końcu? Jest! Jemu się głowa świeci, dobrze widzę. Ale chyba mu już zgasła, no, zgasła mu. Jemu się pała świeci, no nie wierzę. O, co to był za dziwny dźwięk? To tylko dźwięki statku. Nic więcej. Nic więcej. Mm, zmienię sobie broń. Ciul może być ta. Chociaż nie bardzo. Tu mam jeszcze cały magazynek. Tak, no pół magazynka, ale zawsze coś. Bo jeszcze już myślałem, że mi coś wyskoczy. Zebrałbym se to. Ten dupek wyszedł, nie wiem, aha, przez tę dziurę wyszedł. Ogrzałbym się tu. Bo jest mi tak troszeczkę zimno. Bo jest zima. Jestem na lodołamaczu. I wszyscy dookoła są pojebani. Dlaczego tu schodzę? Nie wiem. Dobra, są drzwi. Myślałem, że utknąłem w jakiejś trumnie. Gdzie jesteś, pedofilcu? Gdzie jesteś? Z której strony? Wydaje mi się, że z tej. I dobrze mi się wydaje. Jesteś chujku w toalecie. O fuck, nie mam amunicji.
Zaciukłem go, ale prosto było. Ależ prosto poszło. Trochę za prosto. Gość ma bronie przypięte do ramion, a ramiona ma przykręcone do głowy z dwoma latarkami. Bardzo oryginalne. Takie stwory widziałem jeszcze w jednej grze, ale nie powiem wam tytułu. Wiem, że Rojo z tego nagrywał. I to był taki dość straszny horrorek. Kibli se nie mogę otworzyć. No, zamarznięte to w sumie racja, po co? Jeszcze w plecach ma jakieś pas. Dobrze, dobrze, nie ruszaj się, ale jesteś duży. To trzeba ci przyznać. Jesteś duży. Jest tak, tu nie ma klamki, tu jest klamka. Zapiszę i wchodzę. Wchodzę w ciebie. Bezpośrednio cię tu nie ma. Tu nie czeka mnie nic dobrego. Pewnie bardziej coś złego. Dobra, mamy ognisko. Wow, naładujemy się prawie na maksimum. Tego jeszcze nie było. Jakbym tak na nie wszedł, to już w ogóle nogi mi się palą. Kolana, stopy. Okej. Sorry, że tak nic nie mówię, jak strzelam, ale przy takich lagach sami chyba rozumiecie. Tu nie mam amunicji. Najbardziej lubię tę broń. Tej nie znoszę, jest powolna. Kurwa, jeszcze nie trafiłem, dlaczego? Chodź tu zjebie, zaraz ci przy... Jebie, kurwa, znowu nie trafiłem. Biegnij! Musisz ciągnąć za sobą karton, debilu. No nie teraz. Eee. Nie, ja się poddaję, poddaję się. Ja nie chcę tu być, nie chcę zginąć, nie chcę żyć. Chcę się ogrzać. Ta gra jest coraz gorsza. Znaczy się coraz lepsza. Mam to na myśli. Latarka mi zgasła. Mogę tu wyjść? Chyba nie mogę, muszę iść dalej tędy.
Dobra, tu jest tylko pudło. Tu nie ma nic. Pewnie zaraz mi następny niemilec wyskoczy. Albo i nie. Wow, jest w miarę spokojnie. A to kurde, co znowuż za broń? Aha, amunicja do tego. No to zabójczo. Fajnie miałem broń bez amunicji. Super, ile, ile, ile broń. O, cudownie. Cudownie wręcz. Tam coś widziałem. Robicie mnie w chuja? Nie. Już myślę. Boże, spłuczka od kibla na ścianie, przy drzwiach? W pokoju? W sypialni? Skąd was tylu? Zdechnij, żeż. Eee. Ja mu się naprawdę z czaszki świeci. No to jest <laughs> niepojęte. Włącz ten przełącznik. Dziabnij se ciepełka z tej rurki. Wow, znowu prawie na maksa. Coś czuję, że będzie znowu jakaś ostra jazda, skoro mi tyle ciepła dajecie. Bo tak bez powodu to wy mi go nie dajecie zazwyczaj. Czemu nie mogę pod tym przejść? Aha, bo mogę to obejść. To jest, to jest raczej logiczne. Sople lecą z drzew. I debil biegnie. Debil biegnie. On ma klucze w wardze? Dobrze widzę? Tak, ma klucze w wardze. Co ja trafiam, że go nie trafiam? No serio? Już powinien dawno nie żyć, kurwa. No jeszcze teraz se przeładowywać mu się zachciało. Umieraj. Dlaczego nie trafiam w tego kolesia? No teraz żem trafił. Ledwo żyje. Super, cudownie, zajebiście. Ale się pójdę ogrzać. Ta gra jest coraz dziwniejsza, naprawdę. Mówię wam, jest coraz lepiej. Jak tak dalej pójdzie, to ja się wykończę. Bo tak, ma nogi z drutów, z jakichś prętów. Ma klucz do, nie wiem, szafki w, w ryju. I zamiast oczu świeci mu się pokój. Tak, i zamiast twarzy ma pokój z łóżkiem. No nie wierzę po prostu. Wow.
To jest naprawdę dziwne. Bardzo podobny jest ten koleś do, yy, pewnych, do pewnej postaci z filmu Kroniki Riddicka. Kolejny przełącznik, kolejny niemilec wyskoczy. Co się zrobiło, co się otwarło? Tam się pewnie otwarło. Ale to niedobrze, ja nie chcę, żeby to się tu otwierało, naprawdę. Gdzie ja jestem? Zamknij te drzwi. Dobra, same się zaraz zamkną. Tu mamy przycisk. Nie chcę tam wchodzić. Serio, nie chcę tam wchodzić, no ale chyba muszę. Zaraz coś się złego stanie, no na pewno. No nie. Dobra, tam są otwarte drzwi. Chodźmy ku nim. O, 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 o.
What's wrong? Aren't you happy with your freedom? Or is something wrong with it? Want to get back to your plates already? Then go. You'll get your meal on time.
Okej, i dziękuję wam za obejrzenie kolejnego odcinka z Cryostasis Arktyczny Sen i... O, trzymajcie się.
Klub, noc, nocny czar, pod pachami Adidas. Podchodzę do baru, wódę lać, stop, kurwa mać. Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Mam na imię Przemek, przeszło dwa Shooter iwan pięćset trzydzieści sześć.
Nakurwiam węgorza, na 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 na. Dobra, starszy, starszy, dawaj mała do kabiny.
Arktyczny. Co nie słyszę?
Ta nie słyszę, idę walić driny.